Sasanka i wizyta u pana dentysty.
Sasanka już od kilku tygodni chodziła do przedszkola i bardzo to lubiła. Miała swoich przyjaciół, Zuzię, Kacpra i Mateusza, i każdy dzień przynosił nowe przygody. Pewnego poniedziałkowego poranka mama powiedziała przy śniadaniu: Sasanko, jutro idziemy do pana dentysty. Sprawdzi, czy twoje ząbki są zdrowe i czyste.
Sasanka przestała żuć swoją kanapkę z humusem. Do dentysty? Zapytała z szeroko otwartymi oczami. Tak, kochanie, to tylko przegląd, żeby sprawdzić, czy dobrze myjesz zęby, wyjaśniła mama. Nic nie będzie bolało. Sasanka skinęła głową, ale przez resztę śniadania była bardzo cicha. W przedszkolu, gdy dzieci siedziały w kółku na dywanie, Sasanka podzieliła się swoją nowiną. Jutro idę do dentysty, powiedziała cicho. Och, zawołał Kacper. Mój brat mówił, że dentysta ma wielkie szczypce jak krab i robi nimi klap, klap, klap. Kacper pokazał rękoma, jak wyglądają szczypce kraba, otwierając i zamykając je w powietrzu. A moja siostra mówiła, dodała Zuzia, że dentysta każe ci otworzyć usta tak szeroko jak hipopotam i że musisz tak siedzieć bardzo, bardzo długo. Zuzia otworzyła usta jak najszerzej potrafiła i wydała dziwny dźwięk. Aaaa! A ja słyszałem, szepnął Mateusz, przytulając swojego Brunka, że dentysta ma taką maszynę, która robi bzzz jak wielka pszczoła. Mateusz bzyczał jak pszczoła, a wszystkie dzieci zaczęły chichotać. A może, dodała Sasanka, wchodząc w zabawę, dentysta nosi wielką czapkę jak kucharz i gotuje zęby w garnku. Albo ma magiczną różdżkę i zamienia zęby w truskawki, wykrzyknął Kacper. Nie, nie, śmiała się Zuzia. On na pewno ma stetoskop i słucha, co mówią zęby. Dzieci chichotały coraz głośniej, wymyślając coraz to dziwniejsze historie o dentystach. Pani Kasia podeszła do nich z uśmiechem. O czym tak śmiesznie rozmawiacie? O dentystach, zawołały dzieci chórem. Ach, o dentystach, uśmiechnęła się pani Kasia. A wiecie, że dentysta ma miły gabinet i pomaga, żeby nasze zęby dalej miały super moc gryzienia jedzonka? Sasanka poczuła, jak robi jej się ciepło w brzuchu, ale tym razem z ciekawości, nie ze strachu. Wieczorem, gdy mama kładła ją do łóżka, Sasanka zapytała: Mamo, czy dentysta będzie bardzo długo sprawdzał moje zęby? Mama usiadła na brzegu łóżka i pogłaskała Sasankę po głowie.
Nie, skarbie, to nie potrwa długo. A wiesz co? Mogę ci powiedzieć sekret. Jaki sekret? Zapytała Sasanka, przytulając swojego misia. Dentysta często ma niespodzianki dla dzieci, które są odważne, szepnęła mama. Następnego dnia Sasanka i mama poszły do pana dentysty. Sasanka trzymała mocno mamę za rękę, ale była bardzo ciekawa, jak naprawdę wygląda dentysta. Gabinet pana dentysty wcale nie był straszny. Były tam jasne ściany, kolorowe plakaty z uśmiechniętymi zębami i małe akwarium z rybkami. Pan dentysta był miłym panem w białym fartuchu z okrągłymi okularami i przyjaznym uśmiechem. Cześć, Sasanko, powiedział wesoło. Słyszałem, że masz bardzo ładne zęby. Sprawdzimy, czy to prawda? Nie ma pan szczypców jak krab? Zapytała Sasanka, choć już znała odpowiedź. Pan dentysta roześmiał się. Szczypce jak krab? Nie, nie mam, ale mam magiczne krzesło, które jedzie w górę i w dół. Chcesz spróbować? Sasanka usiadła na krześle, a pan dentysta nacisnął guzik. Krzesło powoli pojechało w górę. Wow! Zachwycała się Sasanka. To jak winda! A teraz, powiedział pan dentysta, otworzymy usta jak lwiątko. Możesz powiedzieć a-a? A! Powiedziała Sasanka. I wcale nie musiała otwierać ust jak hipopotam. Pan dentysta delikatnie sprawdził jej zęby małym lusterkiem. Nie było żadnego bzzz jak pszczoła, żadnego gotowania zębów w garnku, ani magicznych różdżek zamieniających zęby w truskawki. Wspaniałe zęby, pochwalił pan dentysta. Widać, że dobrze je myjesz. Mam dla ciebie prezent. Wyjął piękną szczoteczkę do zębów w kolorze zielonym. Ulubiony kolor Sasanki. A na rączce była naklejka z małą żabką. Dziękuję, zawołała Sasanka. Będę nią myła zęby codziennie. W drodze do domu Sasanka nie mogła się doczekać, kiedy opowie o tym w przedszkolu. Następnego dnia wszystkie dzieci chciały wiedzieć, jak było u dentysty. No i? Zapytał Kacper. Miał szczypce jak krab? Nie, roześmiała się Sasanka. Wcale nie miał szczypców, ale miał krzesło, które jeździ jak winda.
A musiałaś otworzyć usta jak hipopotam?
Zapytała Zuzia. Nie, jak lwiątko, powiedziała Sasanka i pokazała, jak mówiła a.
A była maszyna, która robi brrr, szepnął Mateusz. Nie było żadnego brrr, śmiała się Sasanka. Ale dostałam zieloną szczoteczkę z żabką. Z żabką? Jak na twoim nocniku? Zainteresował się Kacper. Tak, zawołała Sasanka. I pan dentysta powiedział, że mam wspaniałe zęby. To może dentysta wcale nie jest straszny, zastanowił się Mateusz. Wcale nie, powiedziała Sasanka. Nawet nie gotuje zębów w garnku. I od tego dnia Sasanka myła zęby swoją nową szczoteczką, myśląc o miłym panie dentyście. A kiedy inni rodzice mówili swoim dzieciom o wizycie u dentysty, Sasanka zawsze dodawała: nie ma się czego bać.